Enukleacja z użyciem lasera jest techniką charakteryzującą się większą doszczętnością i mniejszą utratą krwi w porównaniu do klasycznej elektroresekcji. Powszechne zastosowanie ograniczają jednak długa krzywa uczenia i koszt nabycia lasera wysokiej mocy z dodatkowym osprzętem. Sam doświadczyłem, jak awaria jednego instrumentu, w moim przypadku była to optyka do morcelacji, może zahamować proces szkolenia na wiele miesięcy. Przeszkodą może być również mała liczba ekspertów. Większość urologów na Mazowszu wykonuje nadal wyłącznie T U R P. Moja droga do wykonania enukleacji polegała na samodzielnym nabieraniu doświadczenia bez eksperta za plecami i z początkowo sceptycznym podejściem do procedury związanym z podwyższonym ryzykiem nietrzymania moczu po enukleacji. Z tych powodów do pierwszych kroków w endoskopowym wyłuszczaniu wybrałem resektoskop bipolarny i jedną z technik enukleacji, łącząc ją z klasyczną resekcją. Po zapoznaniu się z anatomią gruczołu dokonuję resekcji dolnej części szyi pęcherza wraz z trzecim płatem gruczolaka do poziomu trójkąta. Ten pierwszy ruch zapewnia lepszy przepływ płynu do pęcherza, a w dalszym etapie ułatwia rozdzielanie płatów oraz zabezpiecza przed nadmiernym podminowaniem pęcherza w czasie enukleacji. W kolejnym etapie cofam się do wzgórka i nacinam śluzówkę półkoliście wokół niego. Następnie obracam resektoskop i na godzinie dwunastej rozcinam głęboko spoidło. Po czym resekuję trochę gruczolaka wysoko od spoidła w kierunku godziny pierwszej. Trzeba pamiętać, że w tym miejscu torebka gruczolaka jest dość cienka. Kolejnym etapem jest nacięcie śluzówki jednego z płatów bocznych u podstawy. Postępując od wzgórka, próbuję wejść w warstwę i rozpocząć mechaniczne odwarstwianie gruczolaka. W przypadku oporu posługuję się cięciem, ale zwykle jest to ograniczone do nacięcia pojedynczych włókien lub zrostów.
Jeżeli czuję, że gruczolak nie odwarstwia się swobodnie, zdarza się, że w tym momencie decyduję się zrezygnować z enukleacji i wykonać elektroresekcję. Dotyczy to najczęściej mniejszych i zmienionych zapalnie gruczołów. Jeśli odwarstwianie w okolicy wzgórka jest skuteczne, kontynuuję enukleację płata lewego, a następnie środkowej części gruczolaka. Następnie resekuję rowek w gruczolaku i rozdzielam płat środkowy od prawego. To pozwala mi wykonać pełną enukleację w dwóch częściach. Płat lewy usuwam razem ze środkowym, a następnie osobno usuwam płat prawy. Jeśli jednak nie planuję morcelacji, w pewnym momencie, zwykle po przekroczeniu połowy długości lewego płata, przechodzę do resekcji podminowanej tkanki. Tkanka gruczolaka jest już mniej ukrwiona, torebka jest skoagulowana, a więc resekcja odbywa się w idealnych warunkach i nie sprawia trudności. Po ukończeniu strony lewej przechodzę do prawej. Tu zwykle trochę więcej resekuję niż enukleuję, ale i tak efektem jest solidna loża, którą w trakcie koagulacji można wygładzić kilkoma ruchami pętli. Częściowa enukleacja sprawia, że resekcja jest dużo bardziej radykalna niż klasycznym TURP. Resektoskop bipolarny zapewnia świetne cięcie i jeszcze lepszą koagulację. Zabieg jest przejrzysty, skuteczny i bezpieczny, o ile cały czas dbamy o hemostazę i nie staramy się wykonać enukleacji za wszelką cenę.